Ja mówię dość traktowania nas, ojców, lekceważąco i zwracania się do nas jak do małych dzieci. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i to już naprawdę nie wypada. Dobra, muszę policzyć do dziesięciu, bo mi chyba ciśnienie podskoczyło. Dzisiaj lista rzeczy, których nie powinniśmy mówić do ojców i o ojcach. Jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku pomagał mi Andrzejek. Do tego filmu zaprosiłem Agatkę. Cześć, Agatka.
Och, ty już nagrywasz, a ja taka rozczochrana. Piotrze, czy ty robisz dzisiaj za nianię?
No i co jest takiego złego w zajmowaniu się swoim dzieckiem? Czy ojciec naprawdę zostaje z dzieckiem tylko wtedy, kiedy mu się za to jak niani zapłaci? No bez jaj. No ja wiem, że zajmowanie się dzieckiem to jak praca na pełen etat, ale ojcowie, podobnie jak matki, zajmują się swoimi dziećmi, bo je kochają.
A czy ty... A czy ty pomagasz w ogóle swojej żonie w domu? No, no powiedz szczerze.
Pomaga to mój ośmioletni syn. Ojciec, podobnie jak mama, jest częścią rodziny, więc podobnie jak mama powinien ogarniać różne domowe sprawy. Ja w domu nie pomagam. Ja się dzielę obowiązkami.
Ilonka, a ty się nie boisz tak go zostawiać w domu samego z dziećmi?
Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i już dawno wyszliśmy z jaskiń. Żeby ugotować obiad, ojciec już nie musi upolować mamuta, ani rozpalić ogniska krzesiwem. Umiemy już czytać i to nawet w kilku językach, a nawet latać. Sugerowanie, że mimo takiego rozwoju nadal połowa społeczeństwa nie potrafi zająć się swoim potomstwem, jest zwyczajnie głupie.
Miejmy nadzieję, że sobie poradzi, no, że, że da radę.
Sugerujesz, że każdy facet jest dzieckiem i sobie nie poradzi?
Tata, otwórz! Tata, otwórz!
No jasne, pokaż je.
Ilonka, ty już tak długo poza domem jesteś. Ty myślisz, że ten dom twój to, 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 to nadal stoi?
Nie no, lubię sobie czasami poburzyć ściany, ale tylko te, które zaplanowałem. Tylko raz się pomyliłem.
I nawet pieluchy przewija. Ty jesteś dobry tatuś.
Dla większości panów, którzy dzisiaj przewijają pieluchy, karmią, kąpią, usypiają, nie rzadziej od mamy, ten pozorny komplement brzmi jak prawdziwa obelga. To tak, jakby ktoś powiedział do kobiety: o, i rachunki potrafisz opłacić, twój mąż to szczęściarz.
Bo ja, bo ja to jestem w ogóle mistrzem w przewijaniu pieluch. No. Mam pełną półkę pucharów za pobicie rekordów Guinnessa, za, za szybkość, za e, przewijanie po ciemku.
A to nie są puchary ze szkoły baletowej?
To nie ta półka!
Ojej, Piotrek, jesteś pewien? Ja mam dzisiaj powiedzieć o konkursie? No dobrze, to, to kochane, jak co tydzień organizowany jest konkurs, gdzie do wygrania są ciuchy od loveology kropka p l i e, jeżeli weźmiesz udział w konkursie, czyli zostawisz subskrypcję kanału oraz napiszesz w komentarzu, co jeszcze nie powinno się mówić o ojcach i do ojców, to można wygrać takiego ciucha. Aha, i jeszcze rozwiązanie poprzedniego konkursu z poprzedniego tygodnia jest w opisie, czyli osoba, która wygrała, poprosimy o kontakt. Oj, moja droga, tak dobrze sobie go wychowałaś.
Bo co, facet nie może być po prostu fajny? Jeżeli sprząta po sobie, gotuje, zajmuje się swoim dzieckiem, to co, od razu jest pantoflem?
No, no i co ono tak płacze? No, no, na pewno chce do mamy.
Płaczące dziecko zawsze chce do rodzica, a jak wiadomo, rodziców ma dwoje.
Tatuś dzisiaj ubierał?
Tak, ja wiem, że dla niektórych może być to szok i niedowierzanie, ale dorosły mężczyzna naprawdę wie, jak wyglądają majtki i że idą pod spodnie, a nie odwrotnie. Jeśli dziecko wyszło w jednej rękawiczce w środku lata, to, to tylko dlatego, że ma trzy lata i tak chciało, a nie dlatego, że tata ma trzy lata i nie odróżnia pór roku. Ej, kosteczka, może coś innego ubierzemy do przedszkola, co?
Nie.
No i wszystko na ten temat.
Ale, ale fajny ten tata. Z dziećmi się bawi.
Nie no, każdy rodzic, który spędza czas ze swoim dzieckiem, jest fajny. A jakoś przed matkami, które grają ze swoimi dziećmi w planszówki, nikt nie rozwija czerwonych dywanów jak przed ojcem. I może się to wszystko wydawać niektórym całkiem miłe, ale mm, wcale takie nie jest. Nie róbmy z panów rodziców drugiej kategorii, bo potem nie ma się co dziwić, że nie chcą przy dziecku pomagać. Przecież tatusiowie są tak samo zajebiści jak mamusie. I warto o tym pamiętać, nie tylko z okazji Dnia Ojca.